Cześć, tu Sławek. W końcu, dzisiaj drugiego stycznia, pojawiam się na rozpoczęciu sezonu pstrągowego. Za mną, tam za laskiem jest rzeczka, na której mam nadzieję, że jakiś pstrąg wyskoczy. Wieści są bardzo optymistyczne. Wczoraj o jednej rybie tylko słyszałem, reszta osób bez brania. Hmm. No cóż, mam nadzieję, że wiele osób, które miało brania, nie przyznaje się do tego i dlatego nie było brań. Ale tak naprawdę najważniejsze jest to, że w końcu po tylu miesiącach czekania, wrzesień, październik, listopad, grudzień, czyli po czterech miesiącach w końcu wyskakuję na pstrągi i będę w pięknym lesie, nad piękną rzeką, wdychał świeże powietrze o temperaturze około trzech stopni Celsjusza, <laughs> bo tyle pokazywał termometr. Póki co nie pada, ma padać. Ciśnienie nurkuje w dół. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to ruszy ryby. Po drodze spotkałem tylko jedną sarenkę, która starała się przejść przed moim samochodem. Dobrze, że wyhamowałem. Ale wyhamowałem na tyle dobrze, że ona spokojnie właściwie przeszła, a widząc, że już zatrzymałem się, uciekła do lasu. Przy okazji, jeżeli coś chcecie o pstrągach, to oczywiście zajrzyjcie na kanał do innych filmów, gdzie mówię na temat tego, jak pstrągi się poławia, albo jak właściwie ja poławiam pstrągi. Przy okazji live pogadanki o pstrągach, które popełniłem i które pewnie w środę pogadanki o różnego rodzaju tematach będę uskuteczniał w postaci live'a, który póki co, jak wygląda na to, chyba się w miarę podobał. No to co? Ja już po kawusi jestem, biorę sprzęt, termosik, plecak, wędziska, jedno teraz biorę, bo drugie jest zapasowe w samochodzie, przynęty i idę nad rzekę. To, co będzie najważniejsze dzisiaj, to widoki i próba złowienia pstrąga. Życzcie mi powodzenia. Ja wam życzę jak największych ryb w tym sezonie i widzimy się już podczas machania.
Półmetek za mną, a ryb jak nie było, tak nie ma. Ale pozytyw, właśnie przed chwilą spotkałem strażnika. Powiecie, niebywałe. No, może i niebywałe, ale są miejsca, gdzie rzeczywiście strażnicy pomagają nam wędkarzom w tym, żeby tych ryb w wodzie było jak najwięcej. I tak, jak ktoś łowi bez zezwolenia, to taki strażnik rzeczywiście pomoże, żeby tak nie łowił. Grzecznie sprawdził dokumenty, sam pokazał swoje.
Tylko pochwalić, że są jeszcze osoby, którym nie tylko zależy na kasie, nie tylko zależy na jakichś sukcesach nie wiadomo jakich, w jakich dziedzinach, ale zależy na tym, żeby w naszych wodach trochę tych ryb było. E, to jest tylko kawa, żeby nie było, ale to w takim razie kawą wzniosę toast za to, żeby takich osób było nad naszymi wodami jak najwięcej. Dziękuję ze swojej strony. Ciepła. To nie kubek termiczny, to termos. Trzyma dobrze. E, tak trochę technicznie. Ciężka dzisiaj jest woda. Śniegu już nie widać, ale tak naprawdę to jest pierwszy moment, w którym on znikł. Tak naprawdę popłynęła i płynie dalej rzeką Pośniegówka. Najzimniejsza woda w roku. To nie sprzyja dużej aktywności ryb, chociaż czasami na takiej wodzie zdarza się połowić. Raczej wtedy niestety nie ma tak, że pstrągi są bardzo aktywne. Trzeba raczej gdzieś bliżej ich stanowiska poprowadzić przynętę. Wtedy udaje się wyjąć. Dzisiaj, dzisiaj nie miałem brania. Miałem sytuację, w której wydawało mi się, że za przynętą pojawił się jakiś cień ryby, ale ja wolę powiedzieć, że wydawało mi się, a nie to, że miałem branie, czy że jestem pewny, że ten cień się pojawił. Czasami woda potrafi robić naprawdę niezłe psikusy optyczne, więc powiedzmy, wydawało mi się, że widziałem cień za przynętą. Natomiast nie miałem żadnego kontaktu z rybą i pewny tego cienia nie jestem. No i niespodziewanie wyprawa mi się zakończyła. Zobaczcie, rozlazł mi się but i wyłazi podeszwa. Prawie z połowy stopy. Jednak nie kupujcie, jak będziecie mieli kiedyś okazję, skórzanych butów do brodzenia, bo jak widzicie, rozłażą się po jakimś czasie. Najpierw odłaziła mi podeszwa tutaj. O, tu. <laughs> No teraz to już do, do, dokładnie. Jeszcze sobie skleiłem na wkręty, dałem do szewca, a tutaj już teraz się rozlazło. Więc tych butów historia się zakończyła.
No i wygląda na to, że dzisiejsza wyprawa <laughs> również. Do następnego razu, cześć. Ech, czyli co, początek sezonu na zero. I tak bywa. No to jeszcze jakby tego było mało. Hm, tutaj mi się coś odkręciło. I prawie by mi odpadło. Pytanie tylko, gdzie ta śruba? Nie ma. Gdzieś w lesie. No to w ramach poprawienia sobie nastroju <laughs> rozwalimy buty do końca. Może będą mniej miejsca zajmować. Aaaa! Patrzcie, jakaś blacha nawet w środku jest. Nie wiem, co to za blacha, ale jest. Ciężkie buty. Tak, tutaj jest wkładka z piaseczkiem z innej rzeki. Brawo. No i tutaj coś, druga wkładka. I głodny but. La, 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 la.